Wyszukiwarki internetowe po raz pierwszy od 20 lat mają realną konkurencję. Już ponad połowa milenialsów i osób z pokolenia Z woli szukać informacji, rozmawiając z AI, zamiast przekopywać się przez linki Google. A to dopiero początek. W ciągu ostatniego roku powstało więcej obrazów wygenerowanych przez sztuczną inteligencję niż zdjęć zrobionych przez ludzi w całej 150-letniej historii fotografii.
To już nie jest przyszłość, to teraźniejszość, w której Twoja wyobraźnia dostaje najpotężniejsze narzędzia, jakie kiedykolwiek istniały. To rozbudowany biznesplan, który asystent AI pisze z Tobą w 5 minut. To streszczenie 50-stronicowego PDF-a do konkretnego podsumowania. To bajka na dobranoc, którą Twój smartfon wymyśla dla Twojego dziecka.
Cześć, jestem Paweł. Moim zadaniem będzie przybliżenie Ci dużych modeli językowych, takich jak ChatGPT, Gemini czy Copilot od Microsoftu. Chcę pokazać Ci, że sztuczna inteligencja nie jest niczym strasznym, trudnym czy nieosiągalnym. A kiedy ją zrozumiesz, staje się Twoim nieocenionym pomocnikiem w codziennych zadaniach, zarówno w domu, jak i w pracy. Zobaczymy to na konkretnych, praktycznych przykładach, bez lania wody i nudnych definicji.
Hej, ja jestem Piotrek. Na kanale odpowiadam za wszystko, co łączy multimedia ze sztuczną inteligencją. Pokażę Ci krok po kroku nie tylko jak generować obrazy od podstaw, ale też jak korzystać z narzędzi, które często pozostają w cieniu, a potrafią być niezwykle przydatne w codziennej pracy. Przy każdej metodzie jasno oddzielę, co zrobisz za darmo, kiedy warto dopłacić oraz jak używać materiałów legalnie.
Branża AI rozwija się bardzo szybko. Co kilka miesięcy następuje rewolucja i jeśli nie śledzisz zmian na bieżąco, łatwo zostać w tyle. Pracując od lat w branży IT, nauczyliśmy się selekcjonować informacje na tematy związane ze sztuczną inteligencją. Naszym celem jest pokazać Ci tylko te rozwiązania z AI, które są praktyczne i pozwolą realnie zaoszczędzić czas.
Dlatego stworzyliśmy ten kanał. Damy Wam wiedzę i umiejętności narzędzi sztucznej inteligencji, dzięki którym wykorzystacie je w domu, w pracy lub we własnym biznesie. Będziemy trzymać Was na bieżąco z najnowszymi trendami i tłumaczyć je na przykładach. Prosto i zrozumiale. Chcemy pokazać, że AI jest przystępna i każdy może ją opanować, niezależnie od wieku czy branży, w której pracuje.
Jeżeli chcesz być z tematem sztucznej inteligencji na bieżąco, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę.
Zapraszamy Cię na wspólną podróż kosmiczną do świata sztucznej inteligencji.